Co warto wiedzieć o Tefal ActiFry? To multicooker, który łączy w sobie wiele zastosowań. Jest to jednocześnie frytownica beztłuszczowa, ale także garnek do gotowania, może być to też mini piekarnik, grill czy urządzenie do gotowania na parze. Zaskakujące na pewno jest to, że na dole mamy mieszadło, które wprawia w ruch przygotowywane potrawy, dzięki temu nic nam się nie przypali, a jednocześnie składniki są obpieczone z każdej strony równomiernie. Sprawdza się to przede wszystkim przy frytkach, bo w przypadku większości airfryerów w międzyczasie musimy potrząsnąć całością, a tutaj no nie jest to konieczne. Z ciekawostek mamy też tryb opóźnionego gotowania, czyli uruchomienia gotowania po pewnym czasie od zaprogramowania, dzięki czemu możemy przygotować danie, wyjść na przykład na zakupy, a po powrocie całość będzie na nas czekała. Mamy też tryb utrzymania ciepła przez nawet kilka godzin. Inspiracyjnie mamy też aplikację MyTefal z kilkudziesięcioma przepisami, które w fajny sposób pokażą nam, co jeszcze możemy przyrządzić w takim sprzęcie. Koniecznie zajrzyj na mojego YouTube'a, gdzie dokładniej opisuję wszystkie możliwości tego sprzętu. Zaobserwuj też ten profil po więcej technologicznych ciekawostek.